Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lux i dzisiaj znowu sobie zagramy w World of Tanks. Czołg, którym będę grał, to M sześć, czyli czołg ciężki szóstego poziomu z linii amerykańskich czołgów ciężkich, prowadzący do T sto dziesięć E pięć. Mapa to linia Zygfryda, dolny kap. No i postanowiłem, że pojadę mniej więcej na kwadrat F sześć, bo tam fajnie się kampi. Czołg M sześć to taki czołg bardzo podobny do T jeden Heavy. Ma nieco lepszy pancerz i mocniejsze działo. Reload to sześć dziewięćdziesiąt cztery bodajże, na niepełnej załodze. Średnie obrażenia to dwieście czterdzieści i średnia penetracja sto sześćdziesiąt. Czołgiem gra mi się bardzo przyjemnie, bardzo fajnie opuszcza lufę, czasem coś potrafi odbić. No tutaj pierwsze czołgi się pojawiły. Side scraping działa bardzo dobrze, A R L czterdzieści cztery się odbił ode mnie. Ja do niego trafiłem za dwieście sześćdziesiąt trzy. Drugi raz trafiłem już pięćset dziesięć damage'a. Tutaj skauty jeżdżą. No i teraz niestety odbiłem od A R L-a, a szkoda, bo byłby darmowy frag. Ale zajmiemy się teraz Tigerem P. W dolną płytkę mięciutko wchodzi dwieście trzydzieści cztery. On też się odbił ode mnie. Znowu dwieście trzydzieści cztery. Siódmy tier, a niezbyt dobrze gra. Wchodzi bardzo ładnie w to samo miejsce, cały czas dwieście czternaście teraz. Kolejny strzał. No i znowu weszło dwieście czterdzieści pięć. No niecałe dwie minuty mecza, już jest tysiąc pięćset damage'a. Teraz dwieście pięćdziesiąt ładnie wylosowało. Tam K W jeden S się pojawił. No ale już poszedł sobie. Teraz Tiger P. No i za sto dziewięćdziesiąt trzy dobity. No już postanowiłem, że pojadę do przodu. Jeszcze T pięćdziesiąt przez dwa. Za dwieście trzynaście. No schował się niestety. Tutaj pojadę do przodu, aby pokonać V i Tigera. V z woleja dostała dwieście trzydzieści osiem. No teraz tutaj zaryzykowałem trochę, ale V zniszczona. Zniszczyli mi magazyn amunicji, ale naprawiłem go od razu. No i teraz Tigera. No i podpalił się niestety, biedny. Oj, Susto rozwalił mu amunicję. Bardzo ładny strzał. Niecałe trzy minuty meczu już wygrywamy dziewięć do trzech, czyli bardzo szybki meczek. Ja postanowiłem, że się cofnę, ale nic już niestety nie zrobię w tej bitwie.
T dwadzieścia pięć przez dwa niestety za budynkiem stoi. A szkoda, bo tylko dwa fragi, a fajny meczek, bo dużo damage'u, jak na tym tierze. No i został jeden przeciwnik, który się tam chowa w J trzy. Chyba nikogo nie zniszczy, ani nasi go nie zniszczą. A jednak zniszczył Humera naszego. A nasza drużyna postanowiła, że będzie kapować. Ja się trochę zacząłem bawić celownikiem. trzydzieści osiem sekund do kapa. Do końca kapa znaczy się. Mapę bardzo lubię. Jakoś mi się fajnie na niej gra. Jest miasto, jest pole. Każdy znajdzie coś dla siebie. No, dziesięć sekund do końca kapa. T trzy cztery przez jeden niestety się nie znajdzie. Prawdopodobnie zostały w tym miejscu. No i taka bitwa. To dziękuję wszystkim za uwagę. Tutaj zobaczycie teraz wyniki. Czyli oznaka mistrzowska, as pancerny i snajper. To dziękuję za uwagę, subskrybujcie, komentujcie, trzymajcie się.